Za mną kolejna książka. I mamy tutaj House of Gilded Nightmares, wydanie Fabled. Wydanie przepiękne. Ciemne, złoto pozłacane, malowany brzeg i masa dodatków. I miałam wielką nadzieję, że to, jak ona wygląda z zewnątrz, w środku będzie równie zajebista. I niestety nie. Nie powiem, nie czyta się jej źle. Ja ją przeczytałam. Wczoraj zaczęłam, dzisiaj skończyłam. 300 stron, nawet się leci. Ale nie ma miłości. W sensie mojej do książki. Tutaj nie ma nic nowego, nie ma nic ciekawego. Bohaterowie, no da się ich polubić, ale są tacy trochę z bidy, od bidy mogą być. Główna bohaterka jest w sumie irytująca. Niby 21 lat, a zachowuje się jak napalona nastolatka. Co jeszcze? Końcówka. Trochę za bardzo wszystko poszło nagle tego po ich myśli, w sensie tak jak oni by chcieli pierwotnie, ale oczywiście zdążyli się pokłócić, bo któreś czegoś nie powiedziało. Wiecie, ten motyw, gdzie bohaterowie ze sobą nie rozmawiają i mamy drugi tom. Szczerze mówiąc, ja nie jestem zadowolona z niej. Taki mocny średniaczek. Może nawet trochę mniej niż średniaczek.